Nic o nas bez nas to innowacyjny projekt współfinansowany z Europejskiego Funduszu Społecznego, realizowany przez Wyższą Szkołę Gospodarki w Bydgoszczy w partnerstwie z Crime Prevention Foundation z Estonii. Celem programu jest przeciwdziałanie wykluczeniu społecznemu wśród młodzieży, a oparty jest na zasadzie mentoringu rówieśniczego. Przez dwa lata uczestniczyła w nim grupa młodych ludzi od osiemnastego do dwudziestego czwartego roku życia.
Przede wszystkim stawiamy na oddolność, to znaczy zakładamy, że bardzo duża część decyzji o tym, co się dzieje, leży po stronie uczestników, a nie po stronie ludzi zarządzających projektem. Drugą taką rzeczą, która bardzo poruszała na początku projektu i była wtedy bardzo innowacyjnie postrzegana, to jest kwestia tego, że my nie ograniczaliśmy kryteriów dostępu. Czy klasyczne projekty związane z wykluczeniem społecznym są dedykowane dla wąsko zdefiniowanych grup. Kobiety w wieku określonym zamieszkujące na wsi, no, i tak dalej.
Detected something have made part of social problem.
My uznaliśmy, że właśnie chodzi o to, żeby te kryteria wykluczenia same nie wykluczały. Czy żeby były kryterium naboru, ale nie jedno z nich, tylko dowolne z nich.
I'm it's uh, the
Dlatego staramy się mieć w projekcie ludzi, którzy są z bardzo różnych środowisk, z bardzo różnymi trudnościami, które napotkali.
the time. And, and this is for me, it's important that I have.
Czasami są to niepełnosprawności, które też są wśród kryteriów wykluczenia, bo uważamy, że dzięki temu oni się mogą podzielić swoimi siłami.
Sama nazwa projektu, Nic o nas bez nas. I właśnie dlatego są to młodzi ludzie, bo będą pracowali z młodymi ludźmi, więc jeszcze jakby na tą chwilę wiedzą, jakie, z jakimi problemami się borykają młodzi ludzie, bo sami się z nimi borykają, wiedzą też, jakie mają trudności, a oprócz tego jest to grupa osób, którzy mają też specyficzne problemy życiowe. I dlatego nie są oni oderwani tak od tych realiów, tych trudów. No i z jednej strony często osoby mówią, że ktoś, kto pomaga, musi być taki idealny, musi być sam poukładany, musi mieć idealne życie. Natomiast to nie jest prawda, ponieważ często bardzo pomocne jest to, że jeżeli samemu się przejdzie jakieś trudności, pokona się trudności, to później łatwiej jest pomagać. Dlatego na przykład jeśli chodzi o leczenie osób uzależnionych, to często terapeutami są osoby na przykład trzeźwi alkoholicy czy trzeźwi tak narkomani.
Z punktu widzenia technicznego to nie było proste, bo trzeba było znaleźć młodych ludzi, którzy spełniają kryteria ustawowe związane z zagrożeniem wykluczeniem społecznym, czyli albo jesteś biedny, albo mieszkasz w małej miejscowości, albo pochodzisz z rozbitej rodziny, albo byłeś uzależniony na przykład od narkotyków i leczyłeś się. Wiadomo, któreś z tych kryteriów. Potem trzeba było spowodować, żeby ci ludzie zechcieli poddać się diagnozie psychologicznej. I potem trzeba było powiedzieć im, że okej, nadajecie się i czy chcecie. I okazywało się, że czasami ci, którzy się nadawali, jednak nie chcieli, nie wytrwali w tym, a z kolei ci, którzy wydawało się być na początku, że oni się nie nadają do końca, że na przykład diagnoza psychologiczna nie jest taka jasna, klarowna w ich przypadku, nadali się znakomicie.
A kim są uczestnicy projektu? Jakie mieli problemy?
Mieliśmy bardzo dużą grupę osób z problemami współuzależnienia. Zdecydowana większość naszych zagrożonych to osoby mające problem z zależnością alkoholową w domu, albo ojciec, albo matka, niestety. Bardzo często wychowywani przez jedno z rodziców. Było parę osób leczonych psychiatrycznie z problemami emocjonalnymi w przeszłości, pewnie jako osoby współuzależnione. I parę osób, które sobie nie radziły z emocjami w ten sposób, że sięgały po narkotyki. I mieliśmy dwie osoby, które miały w przeszłości podjęte próby samobójcze. Więc trochę było takich rzeczy. Natomiast w momencie, w którym startowali do testów, do badań, do projektu, to już byli w zdecydowanej części poukładane, poukładani ludzie. Natomiast te problemy gdzieś ich przytłaczały i dlatego musieliśmy zobaczyć, gdzie jest problem i jak to wyważyć, żeby, czy mogą być w, w kontakcie z innymi podopiecznymi podobnymi do nich, czy nie.
Tych problemów byłbym w stanie wymienić, czy pomyśleć o, o kilku osobach, u których widziałem naprawdę bardzo duży progres, ale progres w takim odnajdywaniu samego siebie, w takim wyrażaniu siebie na forum, w, takim, w takiej otwartości, ciekawości świata i wielu jeszcze innych elementów, które można by tutaj wymienić. Ja myślę, że to, to się zadziało i, i, i sam fakt, że niejednokrotnie przy omawianiu różnych tematów pojawiały się pytania, które odnosiły się do rzeczywistości, w której te osoby żyją, czyli de facto one przychodziły do domu z pewną wiedzą, które, którą potem wykorzystywały, tudzież szukały dalej. I to jest, myślę, taka bardzo ważna zmiana, która niekoniecznie dzieje się na poziomie jakimś takim bardzo poważnym, głębokim, ale bardziej powierzchownym, ale ważnym z perspektywy ich funkcjonowania.
Oprócz wykładów, warsztatów i zajęć były też na przykład obozy survivalowe, w czasie których uczestnicy mogli lepiej poznać siebie i innych.
Wypadek drogowy może zdarzyć się każdemu z nas, dlatego umiejętność rozpoznawania obrażeń poprzez wykonywanie szybkiego badania urazowego jest bardzo ważna. Dzięki temu możemy wykryć obrażenia u ofiary wypadku, które mogłyby przyczynić się do śmierci tej osoby. Wykrywając takie obrażenia, na przykład masywny krwotok, możemy próbować go zatamować. Ćwiczyliśmy różnego rodzaju warianty, różnego rodzaju sytuacje, w których wykorzystywaliśmy materiały opatrunkowe dostępne na rynku i umiejętność opatrywania ran powstałych w wyniku wypadków komunikacyjnych.
Rozmawiać, pani Marto, z nią. Słyszysz mnie? Coś się stało? Krwawi rana, krwawi rana, dobrze, mówi. Bierzemy opatrunek, zakładamy. I tu oczywiście tak przekładamy i staramy się na górną stronę, nie?
Bardzo interesująca propozycja w ogóle czegoś, nauczenia się czegoś nowego, aczkolwiek doświadczenie pewne, życiowe też również na przyszłość, ale i również możliwość radzenia sobie w przyszłości z zetknięciem się z problemami młodych ludzi.
Stwierdziliśmy, że to będzie fajny element, który może przydać się im właśnie jako przyszłym mentorom. Przede wszystkim e, oni nabywają tych umiejętności przydatnych do mentoringu, ale ta wiedza też im się przydaje w życiu, no bo wiadomo, że każdy z nas ma konflikty, każdy musi się komunikować z innymi ludźmi, więc jakby ta wiedza będzie również przez nich wykorzystywana w życiu codziennym i ma im ułatwiać życie.
Ta wiedza, którą otrzymują w projekcie, te umiejętności, bo to nawet nie tyle wiedza, chociaż też, ale umiejętności, samopoznanie, co też jest nie bez znaczenia, ma być taką dobrą podwaliną do tego, żeby ci młodzi ludzie mogli być wsparciem, chociaż może to nie jest najlepsze określenie, osobą, która potrafi pokazać właściwą drogę i jednocześnie być osobą, która kiedy coś się będzie działo, będzie pomocna i pokaże właściwą ścieżkę. Ten mentoring rówieśniczy to naprawdę fantastyczne, ponieważ my lubimy ludzi podobnych do nas samych, zdecydowanie. Więc to daje szansę na powodzenie w projekcie, chociaż nie ukrywam, że wymaga to od mentorów dużej motywacji i samozaparcia, żeby iść tą wytyczoną dla siebie dalej drogą.
Pierwszą rzecz ustawiacie sobie azymut tutaj w środku, dwieście sześćdziesiąt, a więc sobie tak przekręcam, żeby teraz dwieście sześćdziesiąt się znalazło.
Mam, mam.
Następnie się obracam tak, żeby igła czerwona znalazła się w czerwonej strzałce. I zobaczcie.
Obróciłam, obróciłam się, jestem, mam w czerwonej strzałce.
Ale masz odwrotnie, to nie jest. Ty masz azymut sto dwadzieścia. To już zaczęłaś zbaczać. Zobacz, tam już masz troszeczkę przekłamania, bo musisz się odwrócić. Słuchaj, na stu metrach zrobisz dziesięć metrów w bok, na kilometrze zrobisz sto metrów, jak będziesz tak grała. To trzeba uważać. Słuchajcie, musimy bardzo pilnować tych kątów, bo jeżeli mówię, popełnimy błąd, staniemy źle, to już potem z tego złego miejsca znowu się źle namierzymy. czterdzieści dziewięć kroków.
No i liczyłam i wyszłam gdzieś tam w pole.
Dobrze. No to zobacz, patrzysz teraz na tamtą mniej więcej sosnę dochodzisz i od tamtej sosny się znowu namierzysz, prawda?
A kto to jest ten mentor?
Czy my zakładamy, że mentor to nie jest ktoś, kto ma rozwiązywać wszystkie problemy, tylko to jest ktoś, kto ma być mądrym towarzyszem, kto wie może trochę więcej, bo czegoś się więcej nauczył, może trochę więcej dlatego, że jest odrobinę starszy.
Potrafi zachować trochę większy dystans. Nie ma rozwiązywać problemów, nie ma być terapeutą, nie ma być wychowawcą, ma być dobrym towarzyszem. Przede wszystkim.
Informacje o projekcie można znaleźć na stronie w w w kropka nic bez nas byd kropka p l.